Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie w kolejnym z tutoriali, który dla Was przygotowaliśmy. W dniu dzisiejszym wraz z firmą Joniec postanowiliśmy przybliżyć Wam nową funkcję, która pojawiła się w V-Rayu 5, a mianowicie Light Gen. Jest to funkcja, dzięki której w bardzo prosty sposób będziemy w stanie zmieniać sobie parametry sceny poprzez jedno kliknięcie. Mamy do wyboru kilka losowo wybranych map HDRI, ewentualnie kilka losowo wybranych scenariuszy dla oświetlenia naszej sceny i w tym momencie z pomocą przyjdzie nam właśnie Light Gen. Brzmi ciekawie? Zapraszam do oglądania. Jak widać, scena zawiera już przygotowany wcześniej model ogrodzenia firmy Joniec wraz z roślinnością, otoczeniem oraz materiałami. Jedyne, co nam pozostaje, to ustawić oświetlenie pod finalny render. W tym miejscu z pomocą przyjdzie wcześniej wspomniany Light Gen. Jest to ikona domku połączonego ze słońcem, znajdująca się na pasku narzędzi V-Ray Lights. Po kliknięciu w ikonę pojawia się okno, w której mamy do wyboru rodzaj sceny, interior lub eksterior i ustawienie to odpowiada za zestaw kategorii, w których V-Ray automatycznie dobierze nam rodzaj naturalnego oświetlenia bazującego na systemie Sun and Sky lub tak zwanym ustawieniu IBL. My wybierzemy zestaw narzędzi dla sceny eksterior. W kolejnym kroku wybierzmy rodzaj oświetlenia. Mamy do wyboru Sun and Sky, gdzie V-Ray będzie manipulował położeniem tekstury proceduralnej Sky, mieszając różne wariacje położenia dysku Słońca względem horyzontu. Możemy wpłynąć zarówno na wysokość Słońca nad horyzontem, parametr altitude, jak i azymut, czyli położenie w poziomie względem kierunku północnego. Wybierzmy drugą opcję, czyli oświetlenie w oparciu o mapę HDR. V-Ray sprawdzi, czy nie są dostępne dodatkowe zasoby i wskaże nam ilość dostępnych wariantów. W tym przypadku maksymalna liczba różnych map HDR to 35. Zredukuję tę liczbę do 6. Jak widać, pod przyciskiem Generate zmieni się liczba ilości generowanych wariantów oświetlenia. Pod suwakiem Variations ustawiamy liczbę losowych obrotów każdej mapy HDR podczytanej do naszej sceny, a suwakiem Seed możemy ograniczyć losowe ustawienia dla każdej z map. Parametrem Thumbnail Size ustawiamy wielkość okienek podglądu każdej z wariacji. Kolejnym krokiem jest uruchomienie generatora, czyli kliknięcie Generate. Powiększę okno wyników przez przesunięcie prawej krawędzi okienka i poczekam na wygenerowanie ikon podglądu. Jak widać, V-Ray tworzy nam na podstawie wczytanych map HDR siatkę różnych widoków z losowo ustawionymi położeniami nieba oraz ze zmienionymi parametrami kamery. W moim przypadku każdy wiersz będzie odpowiadał za inną bitmapę, a każda kolumna za kolejną wariację położenia i ustawień kamery.
Aby wczytać ustawienia do sceny, należy wybrać jedną z klatek podglądu, a wokół niej pojawi się niebieska ramka. Wskazuje nam ona, który zestaw ustawień będzie użyty do renderu naszej sceny. Wybiorę zatem jedno z okien i włączę render interaktywny. Aby wybrać inną wariację, wystarczy, że klikniemy w podgląd kolejnego setupu, a w okienko podglądu otrzymamy render wybranej sceny. Jak widać, Light Gen świetnie sobie radzi z podmienianiem ustawień oświetlenia. Gdybyśmy chcieli zapisać sobie zestaw presetów do pliku, wystarczy, że wybierzemy opcję Save, a V-Ray pozwoli nam zachować ustawienia do pliku LightSet, który w przyszłości będziemy mogli otworzyć. Gdy chcemy wygenerować nowy zestaw, wystarczy, że wybierzemy opcję Reset. Wówczas generator wróci do pierwotnego okna wyboru ustawień. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy Was do kolejnych, jak i poprzednich tutoriali, które znajdziecie na stronie sketchup.com.pl/tutoriale lub też na naszym kanale YouTube ProGrupa TV. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia.